Chciałem powiedzieć też czcigodnym wiernym, wczoraj Pan Bóg nam dał wielkie radości. Pierwsze był tutaj o, o dwunastej, znaczy odprawiał ksiądz trzy msze święte, na rano wstał tutaj Pan czcigodny Jakub, zawsze łaska mi też w sercu pamięć wraca, jak na Wronieckiej było, że zawsze świętej pamięci Jerzy przybył. Tak pamiętam takie dni, jak to. No a teraz już świętej pamięci Jerzego nie ma, ale jakoś duch świętej pamięci Jerzego przeszedł na, na Pana Jakuba i wstał rano, służył księdzu do mszy. No a potem o dwunastej tutaj było, było troszkę jak na nasze warunki, tu to trochę wiernych, bo przybyli państwo, pan André, pani Barbara na, na to pięćdziesięciolecie swojego małżeństwa. Odmawiali oni, goście, którzy tu byli, osób około dziesięciu, dwunastu, jakoś tak. Różaniec, potem msza święta, długie kazanie mówiłem, potem jeszcze błogosławieństwo tych pięćdziesięciolatków. Potem byliśmy zaproszeni na, na taki poczęstunek. Przesiedzieliśmy tam do, mówię, bo i, i, i ksiądz był, i ja byłem, i, i tutaj pan ministrant, mama, siostra, pan się jeszcze załapał też, Marcin, jako że był tutaj. W gościnie do godziny dwunastej, dwudziestej przyjeżdżamy tu pod dom, dwa samochody stoją, siostry, dzieci przyjechały z wnuczętami, także było czterech, tu jeszcze dorosłych, ośmioro, sześcioro, ośmioro dzieci baraszkowało takie, sześcioro. No i jeszcze do tego się ktoś tam za sprawą tych technik połączył z moim bratem i, i tam z nami też był, śpiewał kolędy, także takich radości, których jeszcze, jeszcze nie było, takie wielkie dodatki do tej i znaki Bożej, Bożej dobroci. Bogu niech będą dzięki, Bogu niech będą dzięki.